Inaczej w konflikcie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mediacja może być dla nas tytułowym mostem nad przepaścią, o ile zdecydujemy się w nią wejść na ten most.
Tak, no o ile jest ta decyzja obu stron, tak jak mówiłyśmy, nie? Że dobrowolna decyzja, to jest też niezwykle ważne.
Z jakimi obawami osób mierzysz się najczęściej podczas mówienia o mediacji, czy też spotkań indywidualnych?
Ludzie często właśnie jeszcze z tych tendencji tego, że nie powinno się mówić na zewnątrz o tym, co się dzieje w domu, o kłótniach, tak. Obawiają się, że będą jakby wywlekać przed tym specjalistą takie trudne rzeczy, tak, i wręcz nawet nie chcą o tym mówić, tak. Czasem mówią, że tak, to jest takie trudne, no tak, że mi w domu to jednak mówili, że własne brudy to się pierze u siebie, tak, a nie chodzi do specjalisty.
Jak zasada poufności, która jest jedną z podstaw mediacji, pomaga w tym?
No oczywiście w ten sposób przy zapewnieniu poufności, tak, ludzie zyskują takie poczucie bezpieczeństwa, że to nie zostanie przeciwko nim użyte, tak? I to nie chodzi tylko o sąd, ale wiem, że bardzo to wpływa, że to widać nawet po mowie ciała, tak, jak są zadowoleni, jak mówię, że teraz sobie notuję takie podstawowe rzeczy, które mi będą służyły do procesu, ale po zakończeniu tego procesu mediacji te notatki niszczę, a w mediacji nie piszę żadnych opinii, nie gromadzę dokumentów, nie zbieram ich i właściwie w archiwum nic nie zostaje, że wszystko, co Państwo zrobicie i o czym powiecie, to będzie dla Państwa dobra i dla Państwa wiedzy, dla Państwa świadomości i sami decydujecie o tym, co robicie z tym dalej, tak? A wszystko zostaje w czterech ścianach. To widzę, że to jednak jest dużo, że ludzie się boją też właśnie tego, że ten mediator oceni, czyli taki lęk przed utratą twarzy, tak? Że tutaj na przykład jestem, nie wiem, dyrektorem w jakiejś spółce, wykształconą osobą, moja żona też, a tutaj się okazuje, że sobie nie radzimy z kłótniami, tak?
Naszymi codziennymi, tak? Albo się rozstajemy i się okazuje, że te przyczyny tego rozstania no, były na tyle trudne, że nie bardzo chcemy się przed światem o tym przyznać. I ta ulga, że o tym, że mediator też nie, gdyby postanowili na przykład rozstrzygać w sądzie tę sprawę na przykład rozwodową, tak, że mediator nie będzie wezwany na świadka, to też jest no, duża, duża informacja, tak, która uspokaja.
Z samą mediacją jest też związana zasada akceptowalności, czyli też tego, jak przebiega ten proces, tego, że strony zgadzają się na osobę mediatora. Co jeszcze jest tu ważne do powiedzenia?
O właśnie. To też jest ważne, że ja o tym też mówię, żeby dobrze się czuli, tak, we współpracy z tą osobą, że jeżeli z jakichś powodów woleliby, tak, czy inny styl pracy, czy inną osobę. Pamiętam, jak jeden pan powiedział, że mu się kojarzy jestem w stylu mówienia, gestykulacji i tak dalej. Przypominam mu jego teściową, z którą ma ciągłe konflikty i nie wie, czy to mu nie będzie przeszkadzało, więc wtedy powiedziałam, że ta zasada akceptowalności o tym mówi, że może pan poszukać innego mediatora i ważne jest to, żebyście państwo się czuli bezpiecznie, spokojnie w tym procesie i żeby nic go nie hamowało, nie przeszkadzało. No i okazało się, że sama ta informacja wystarczyła, że może zmienić, nie zmienili mediatora, że jakoś tak ten dystans uzyskał, ale to też jest ważne, tak? Akceptowalność dotycząca i zasad mediacji, i tego, o czym rozmawiamy, jakie decyzje podejmujemy, czy mediację kończymy, czy nie kończymy, tak? To za każdym razem mediator jakby pyta obydwie strony o to i zgodnie z zasadą akceptowalności uzyskuje albo akceptację, albo nieakceptację. I jedno i drugie jest dobre, tak? Jest po prostu decyzją na tu i teraz, tak? Jeżeli obydwie strony nie mają tej decyzji spójnej, to też im daje możliwość pomyślenia, co dalej, tak? Mediacja nie jest panaceum na wszystkie konflikty, ale zawsze jest jakąś tam drogą właśnie do jeszcze większej świadomości, do podjęcia samodzielnego wyboru, tak? Podjęcia samodzielnej decyzji i zgodnej, tak?
Też czy mediacja jest sądowa, czy ze zgłoszenia prywatnego, jest dobrowolna.
Tak, ta dobrowolność obowiązuje i to jest też niezwykle ważne, żeby mediator o tym pamiętał i żeby i dał też to bezpieczeństwo stronom, tak? Że skierowanie do mediacji jest po prostu przekazaniem przez sędziego do mediatora sprawy, w której sędzia ma nadzieję, że i są przesłanki, że strony się porozumieją. Natomiast jeśli nie podejmą takiej decyzji, tak, to zgodnie z zasadą dobrowolności nie świadczy to źle o jednej albo o drugiej stronie i nie powinno być używane jako argument potem w sprawie sądowej. Tak? Sędzia to już rozstrzyga po swojemu i nie powinno być konsekwencji związanych z tym, że jedna osoba zrezygnowała, czy druga osoba. Tak?
Kiedy mamy w mediacji dwie strony, jedną i drugą osobę, na ile ludzie obawiają się tego, że staniesz po stronie albo jednej osoby, albo drugiej?
No myślę, że też jest to indywidualne, ale że no, tak sobie wyobrażam, że chyba wszyscy się, znaczy, że to byłoby trudne, tak, żeby nie myśleć w taki sposób, że no, może się zdarzyć tak, że stanę po stronie męża albo żony, albo współpracownika biznesowego. I tutaj no, to jedyne, co mogę zrobić, to zapewnić o tym, że mnie te zasady obowiązują i że ich pilnuję. No i pilnować tej bezstronności. Sam proces już potem pokazuje, tak, w jaki sposób to działa. Ja często też proszę strony o to, że jeżeli zauważą jakąś nierównowagę, no bo po ludzku mogę czasem komuś poświęcić więcej czasu, czy zauważyć coś, czego nie zauważyłam u drugiej strony jednocześnie. I że proszę wtedy o to, żeby... I w ten sposób też moderuję to uczenie się wyrażania potrzeb na tu i teraz, prawda? Żeby ta osoba, która ma jakiś niedosyt czy poczucie równowagi, powiedziała, że ważne jest dla niej to, żebyśmy jeszcze na przykład wrócili do czegoś, albo żebym ja też zapytała ją o jej perspektywę w tym temacie, który poruszyła druga strona. Więc to jest taka modelowanie takiej współpracy, w której no, dużą rolę odgrywa ta autonomia i samostanowienie stron i właśnie no, myślę, Jolu, że tego bezpieczeństwa, że te lęki i obawy, które są na początku, to potem się trochę niwelują poprzez sam proces, to w jaki sposób pracuje, to się buduje to bezpieczeństwo.
I została nam wreszcie ostatnia zasada mediacji, czyli neutralność. Jak krótko mogłabyś powiedzieć nam o tym?
Neutralność dotyczy tak jak bezstronność bardziej tego, żeby nie stawać po jednej czy po drugiej stronie, tak? Zachować tę równowagę. A jeżeli chodzi o neutralność, to ona się bardziej tyczy właśnie tego, czym strony się zajmują i będą zajmować podczas mediacji. To nie mediator dyktuje, a uważam, że Państwo powinniście się zająć tym tematem, a tym nie. Czyli też tutaj merytorycznie, tak? Mediator nie jest doradcą, nie jest ekspertem od konfliktu, którym się zajmują strony, więc też ta neutralność, jeżeli chodzi, jest ważna, jeżeli chodzi o te decyzje, które podejmują strony, tak? Że to nie ja doradzam i nie ja ze swoich przekonań, światopoglądu i tak dalej, no podejmuję decyzje i proponuję rozwiązania, tylko patrzę na to, w jaki sposób strony dochodzą, tak, do tego, co będą i w jaki sposób to potem będą realizować. Tak? Im bardziej jestem neutralna, tym sama, jak w tej roli, tym większe daje też bezpieczeństwo i możliwość wzajemnego zrozumienia stronom, tak? No i to też jest proces, tak? Bo oczywiście, że podczas każdej sesji jestem zobowiązana przypomnieć o zasadach i o tym, i pokrótce, na czym one polegają, bo to jest ta jakby ta piątka złota zasad mediacji jest podstawą jej prowadzenia. Natomiast no to, w jaki sposób się jej realizuje, w jaki sposób się prowadzi sesję, najbardziej buduje autonomię stron i też ich bezpieczeństwo.
I wtedy może być tym mostem nad przepaścią.
No tak, na które same strony weszły i też idą bezpiecznie tą drogą, tak? Nie boją się, że ten most się zawali albo że nie będzie z niego wyjścia, tak? Tutaj zawsze są różne opcje i te opcje zależą od stron, a nie od mediatora.
Przy czym myślę, że kiedy już wejdziemy na ten most, może się pojawić w nas Lękwysokości, ponieważ jest jeszcze wiele, myślę, aspektów trudnych dla osób, które podchodzą do mediacji. Czy jeszcze o nich będziemy mogły powiedzieć kilka słów?
Owszem, <laughs> chętnie, bo jednak to jest tak, tak jak mówiłam na początku dzisiaj, że te obawy, jakby ja lubię, jak one wyjdą na wierzch, tak? I lubię o nich rozmawiać też ze stronami. Czasem no wręcz pytam o to, tak? I są zdziwieni, ale się okazuje, że też chętnie to z siebie zrzucają. Także porozmawiamy o tym następnym razem.
Sensytywni.pl.
Rozmawiajmy.